Może faktycznie, może faktycznie pierwszy odcinek lekutko przegadany, ale dzisiaj wchodzimy na pełnej. Dzisiaj wchodzimy na pełnej i powiem wam, że od razu agresywna piąteczka. Zapraszam bardzo serdecznie na serię od Bebiciana do Bebiciana. Od razu pauzujemy. <laughs> Mało śmieszny żarcik, myśleliście, że co, że non-stop na piątce polecimy. Eee, seria od Bebiciana do Bebiciana, Hearts of Iron cztery. Zaczynam na Great War Reduxie, bo nowe, nowa Italia zreworkowana, nowe piękne mechaniczki dodane, fabułkowe kontenciki. E, a potem przejdziemy na jakiegoś Black Ice'a czy coś tego typu. Proszę Państwa, ewentualnie od Bebiciana do Bebiciana po Bebiciana i sięgniemy po te przeze mnie nielubiane za bardzo mody typu Thousand Reich i New Order, coś takiego, bo one w sumie są takie puste i, i, i specyficzne. Ojej, jakie smutne. Nasz, nasz premier włoski nie ma przyjaciół, nikt go nie lubi. Od lewicy przez centrum po nawet tą bardziej prawicową prawicę nikt nie przepada za naszym e, słabym przywódcą. E, Smutno mi się go zrobiło i żal, może się go pocieszyć łapką w górę pod tym filmem i soczystym komentarzem. Na pewno nas Luigi e, się ucieszy. Proszę Państwa, a stabilka akurat mi się nie podoba, chociaż nie, no nie będziemy mogli żyć na jakiejś ujemnej stabilce, żeby wprowadzić syndykalizm. Wprowadzimy w normalny, legalny, prawilny sposób syndykalizm, czyli poprzez wojnę domową. Myślę, że to jest normalna, e, normalna opcja. Ryzyko radykalizacji wśród robotników. Tu jest e, też radykalna opcja, że tak powiem, syndykalistyczna, ale można by też się udać w drugą stronę, bo tam widziałem jakieś drzewko. Ale ono, ono nie jest tak majestatyczne i duże i chyba e, ambitne jak ta nasza czerwona opcja, także już postanowione. Czuję się troszeczkę jak na Kaiserreichu, żeby nie zepsuć za, żadnej ścieżki. Generalnie naszym celem jest wkurzenie e, czerwonych i odpalenie jakichś tam zamieszek, także dogadanie się z P S I e, to nie jest chyba opcja. Chyba to nie jest opcja, także uderzymy w stronę liberałów, którzy docelowo i tak upadną. Czuję się jak troszeczkę na Kaiserreichu, żeby odpowiednie rzeczy klikać, żeby nam się ścieżka, do której dążymy, nie popsuła. Tu są jakieś e, możliwości dogadania się z P S I, a, czyli naszymi o, czerwonymi. Nie wiem, czy to jest, czy bardziej chodzi nam o to, żeby wbijać ich, im popularność i poparcie, czy coraz bardziej ich wkurzać, bo tam niby były dwie opcje, a chciałem ich jak najbardziej wkurzać, żebyśmy przeszli przez jakąś soczystą wojnę domową. Także na razie wykorzystamy moment, że ten Luigi chyba musi i tak odejść. Luigi musi odejść, także póki on rządzi, wyssiemy ile się da z narodu włoskiego i całą winę zrzucimy na niego, na przykład podnosząc taksy.
Kolejna nowa mechaniczka, mianowicie e, decydujemy o wpływach e, poszczególnych ugrupowań wśród e, czerwonych. E, tu pewnie będzie dużo eventów odnośnie tych wszystkich strajków. Aż mi się przypomniało jak tym, w, niedawno przychodziliśmy na streamie, polecam, są powtórki na znajomym Chomiczanie, jak przechodziliśmy tą nową mafię do Old Country, która to było na południu i bardziej mafijne klimaty, ale też był wątek strajków i tych przemian, bo to jest mniej więcej ten sam okres, kilka lat wcześniej dzieje się fabułka nowej mafii. Reformiści albo maksymaliści, w sumie żadna z tych opcji nas nie interesuje, bo reformiści to jest to, a maksymaliści no to, to dosłownie bolszewicy, natomiast idziemy w syndykatów. Także tutaj po prostu chyba, no nie wiem, weźmiemy maksymalistów, bo daje nam lekutko stabilkę i bardziej rozsierdza lokalnych, ale docelowo żadną z tamtych opcji iść nie będziemy. Na pewno podwyższymy podatki, to jeszcze bardziej rozsierdzi klasę robotniczą, a tego chcemy. Proszę mi wytłumaczyć, cóż to za idiotyczny pomysł, aby wprowadzać czerwone spaczenie za pomocą demokratycznych wyborów. Potrzebujemy rewolucyjnych działań. Dalej boostujemy maksymalistów, czyli odłam e, bolszewicki, że tak powiem, bardziej agresywny, to totaliści z tego, z... E, Our supporcik poprosimy na urodziny naszego króla. Totalistyczny na Kaiserreichach. Proszę Państwa, maksymaliści znowu zwiększają swoje wpływy, minus pięć stabilki, no jest jak jest. Obecnie jednak idziemy w rozbudowę tej infrastruktury na południowych Włoszech. Długo będziemy budować te drogi, ale zboostujemy południową Italię. Dzięki czemu zbijemy tam po prostu debuffy i będziemy mieli więcej manpowera, resursów i możliwości budowlanych. Tu proszę bardzo, jaki cel narodowy? Wzmacniamy naszą kontrolę nad wybrzeżem Somalii i tej Erytrei. Będzie możliwość zaanektowania jakichś gówniaksów, compliance, mechaniczki kolejne odblokowane. I wszystkie cele, widzę, że chyba dosłownie wszystko się robi, a nie, sorry, dwadzieścia jeden dni, trzydzieści. Paradyż, bierz notesik i rób notatki, bo i tak wiem, że podglądacie potężne serie Zaj, Zaj, Zajczana i wykradacie pomysły. Jak się robi drzewka? trzydzieści dni, max cel narodowy. A więc mówicie, że nasze kolonie w tym regionie są niedochodowe i więcej ciągną kosztów niż, przy, niż przynoszą dochodów. Cywilki minus pięć procent, consumer goodsy dziesięć procent. Ech, za Bebiciego to cały ten region byłby pod naszą kontrolą. Ale spokojnie, Bebici, z-, przygotujemy syndykalistyczne Włochy na nadejście Mesjasza w cylindrze. Cały czas kminie, bo jest kilka ścieżek, żeby dojść do tych czerwonych Włoch, a ja chcę, żeby to były ta jedna rewolucyjna ścieżka zakończona syndykalistycznym zwycięstwem. Także cały czas y, czytam uważnie, analizuję drzewko, co jest dla nas najbardziej odpowiednie. To jest możliwość dogadania się, a przynajmniej osiągnięcia kompromisu z tym P S I e, socjalistycznym, no ale nas bardziej interesuje, żeby ich rozsierdzić, także uderzymy w e, partie centrowo-liberalne. O kurde, ty, co tu się odblokowało? Ja wcześniej nie patrzyłem za bardzo na to drzewko gospodarcze, bo się skupiałem na politycznym i tutaj jest jakiś miszmasz ekonomiczny, wolny rynek, totalnie wolny rynek, e, centralizacja ekonomii jakaś taka kierowana troszeczkę, a tutaj bardziej zamknięta gospodarka, ale nie podoba mi się ten cel narodowy, ale fajna mechaniczka, za każde dziesięć procent stabilki obniżamy odpowiednio e, popularność socjalizmu i tu byśmy trzy procent zbili. Szczerze, polecimy chyba lewo środek? Tak mi się wydaje. A nie, poczekaj, tylko te się wykluczają. Jak zrobię to, to mogę zrobić to i to. A, o. Hmm. Jeszcze lepiej, tak naprawdę, jak polecimy tu, znaczy nie weźmiemy tego, to się tylko wyklucza nam to tu. Na full, rozumiesz, zdjęcie ceł i wolny rynek. No to nie, no to robimy tutaj z, o, o obronę jakichś tam lokalnych taryfsy, rozumiesz, przemysłów, żeby tam Fiacik na przykład się rozwijał. Żebyśmy nie musieli Renault z Francji sprowadzać. Tu środek i wtedy wszystko. A, no i git. We włoskim parlamencie zmarzła ustawa, którą chciał przepchnąć nasz premier Luigi razem ze swoimi centrowymi liberałami i ustawa nie przeszła przez głosy socjalistów. Także proszę państwa, kurde, Political Power, ja jeszcze nic nie wrzuciłem za Political Power, a przydałby się żbiczek, który boostuje budowę infrastruktury, bo my te południowe Włochy chyba dopiero na rządy faktycznie Bebiciego w drugim Great Warze przygotujemy. O, i jeszcze bardziej przyspiesza tego dymisję Luigiego, ale on chyba, go chyba nie dał się uratować i im szybciej on dojdzie, tym lepiej niestety, biedny Luigi. No dobrze, chłopu patrzy z oczy, ale, ale nie radzi sobie. Nie radzi sobie, tutaj musi młody, ambitny człowiek z cylindrem zająć jego miejsce. A główna fabułka naszych prawicowych liberałów, proto, proto tych, to jest yy, ekspansja na terenach libijskich oraz y, na tego, na wybrzeżu Dalmacji. Interesujące. Ja cię kręcę, ile to jest decyzji, nie? I my nie mamy, nie mamy political power, żeby to klikać. Tu jest na research speedy, na budowę, no patrz ile tu można jakieś te yy, cła na marchewki? Co? Czemu wy chcecie cła na marchewki wrzucić, karocy? <laughs> Można na tego, na teutońską stal. <gasps> dziewięć produkcji. Uuu, ty, fajne.
Tego, reakcja socjalistów. Ej, my nie dojdziemy dzisiaj do wojny, to jest za dużo fabułki politycznej. Przepraszam, ale ja, ja lubię to w Hojczanie. Jak ktoś lubi tiktokowego Hojczaniksia, gdzie w ciągu dziesięciu minut podbijacie świat, no to nie u zająca. Drodzy, drodzy syndykaliści, musicie w sobie obudzić zarzewie rewolucjo-, rewolucjonistycznego ekspansjonizmu. Libia to też jest temat dla, dla, dla czerwonych. Generalnie socjaliści uważają, że temat zajęcia Libii to jest odwracanie uwagi od prawdziwych problemów, czyli kapitalistycznego, korporacyjnego wyzysku. Jest jednak promyk nadziei dla włoskiego socjalizmu. Grupa socjalistów, która pewnie na co dzień do włoskiego parlamentu przybywa w potężnych cylindrach, głosi pokrewne hasła, że Libia nie jest tylko potrzebna Włochom, ale jest strategicznie ważna, aby się bronić przed Francją i Austrią. Także powstaje nam powoli dość spaczona wizja, nazwijmy to roboczo narodowym syndykalizmem. Interesujące. Bebici zorganizował dwudziestoczterogodzinny strajk. Pierwszy przejaw naszego cylindrowego geniusza. No hit, on jeszcze nie wie, że będzie e, rządził czerwonymi Włochami. Nic się nie dzieje bez przypadku. Ja cię kręca, to już, ty, wojna z Kebabiniem, żeby seria nie przymulała, zaatakujemy Kebabiniego. No jednak, zajonc by chciał tutaj dalej robić polityczno-ekonomiczną chłostę, ale, ale, ale jednak widzowie dostaną wojnę z Kebabiniem i to jest w ogóle jakaś bardziej rozbudowana mechaniczka. Generalnie okazało się, że tej Libii broni gdzieś tam cztery tysiące, takie są pogłoski, cztery tysiące zdegustowanych osmańskich żołnierzy. Libia jest bogata w surowiec. No w tamtym okresie chyba nikt nie wiedział o tej ropie, ale, ale, ale Bebici już myślał o przyszłości, że tam będzie pełno ropy. A jednak e, będziemy mieli misję, żeby rozpocząć wojnę o Libię przed wojną, wojnami bałkańskimi. E, przed wojnę bałkańskimi wysyłanie ultimatum e, co trzydzieści dni. No dobra, e, czyli trzeba będzie się przygotować do wojny z Kebabini. Mamy sześćset trzydzieści dni, tak? Na zwyciężenie, czyli w sumie dwa lata. Ty, ale to też ciekawa mechaniczka, że ta misja będzie zapętlona, bo my musimy e, przygotować się do tej wojny z Kebabinim. E, duża część społeczeństwa domaga się ekspansji terytorialnej, ale Włochy nasze oczywiście nie są przygotowane do wojny. I to będzie się zapętlać ta dywizja, co, misja co trzydzieści dni, boostując tam war support. Im więcej war supportu, tym tam drzewko się odblokowuje. Ale oczywiście będziemy tracić political power, którego non-stop nie mamy. Potrzebujemy, potrzebujemy pięćdziesiąt dwa war supportu, aby odblokować ten cel narodowy, który przygotuje nas do wojny i chyba da tam możliwość wysłania ultimatum, ale zanim to zrobimy, będziemy wysyłać włoskich osadników i inwestorów do Libii. Ci włoscy osadnicy inwestorzy e, siedzieli w Libii chyba aż do Kaddafiego, nie? I ta Libia sobie tam ci Włosi dobrze prosperowali, tak plus minus. W sumie w Etiopii też prosperowali. Ci Włosi to, to Patrząc na francuską czy brytyjską kolonizację, to tacy chyba mili byli, nie? Chyba. Mamy dosłownie zalew, dosłownie jakbym przeglądał Twitterka w dzisiejszych czasach, zalew eventów o tym, że wszyscy nawołują do wyzwolenia włoskich osadników w Libii. To nie jest tak, że przed chwilą wysłaliśmy kolejną partię włoskich osadników, żeby ich za chwilę wyzwolić. Sprytne, nie? Ale to się od lat nie zmieniło, od wieków chyba, od tysiącleci się nie zmieniło. Taktyka na wyzwalanie lokalnej mniejszości. Jak Aleksander Macedoński leciał do Persji, to Azję Mniejszą wyzwalał pod kryptonimem Wolność dla Greków, a ci Grecy bardziej woleli Persów od Macedończyków, ale jest jak jest. Natomiast to, co jest ważniejsze, to że Luigi niestety odszedł, a mówiłem, zostawiać łapki w górę i soczyste komentarze, nie ma już z nami Luigiego, za to jest Giovanni Giulini. Giovanni Giulini zostanie przywódcą Partii Demokratycznej, ale tutaj socjaliści już dwadzieścia procent dostali. Trochę więcej P P, trochę mniej stabilki, od bloku o pięćdziesiąt P P dostajemy od razu na, na, na start. Odblokowuje nam się jakieś kolejne drzewko. E, straciliśmy dwóch doradców, którzy tutaj byli. E, I dostajemy kolejne te. Pokażę, które drzewko się odblokowało. To się odblokowało pewnie drzewko Louis tego. Yy, jak ty masz? Giovanniego drzewko się odblokowało. Tak, tutaj drzewko Giovanniego się odblokowało. Z nowym premierem pojawiła się też nowa mechaniczka polityczna, gdzie musimy zabiegać o poparcie poszczególnych partii, socjalistów, radykałów, centrystów i jakichś, nie wiem, kapitalistów, coś takiego. E, I to nas chyba już będzie definiować do tego właściwego drzewka politycznego, czy ten guwernment przetrwał, padnie i tak dalej. Jak sobie patrzyłem, to na przykład w czterech chyba miejscach mamy możliwość kliknięcia decyzji odnośnie podziału socjalistycznego ruchu, który może doprowadzić do wojny domowej. Także dalej nie jestem pewien, jak to powinniśmy optymalnie zrobić. No ale tak czy siak na razie dalej ciśniemy drzewko, znaczy nowe drzewko naszego Giovanniego i zaczniemy od rozprawienia się z mafią, proszę państwa. Co tu się dzieje? Ale te Włochy są zawalone mechanikami i eventami. Czy ja jestem na Great War Reduxie, czy na Kaiserreichu? Co tu się dzieje? Ci dalej chcą tej wojny z Libią. Myślą tylko o jednym. E, zaczynają się wojny handlowe z innymi krajami. Tego wcześniej nie było. To jest chyba jakiś ogólno ten mechaniczka. I tu się zaczynają jakieś questy od poszczególnych partii, gdzie musimy zyskiwać poparcie. I teraz pytanie, czy my chcemy zyskiwać poparcie, czy chcemy, żeby ten rząd upadł. Ty, jak tak patrzę, to historycznie ten rząd tego Giovanniego upadł. Historycznie rząd Giovanniego upadł i poszli tą ścieżynką. Nas natomiast będzie interesowało chyba to. E, nie będziemy, bo już czaję jak, jak ta mechanika wygląda. Tutaj robimy cele narodowe, które mają tak naprawdę wydłużyć te questy, czas tych questów i zyskać poparcie. E, I potrzebujemy mieć... Ile my potrzebujemy mieć? Potrzebujemy dwustu pięćdziesięciu czterech posłów po naszej stronie, aby zapobiec upadku rządu. Obecnie mamy trzysta czterdzieści pięć, no ale to zacznie spadać, jak tych questów nie będziemy robić. A ich nie będziemy robić. <laughs> Albo inaczej, będziemy robić te, które będą nam się opłacać pod y, syndykalistyczną rewolucję, bo tutaj na przykład maksymistów y, boostujemy. Obecnie mają jeden do czterech z reformistami. Eee, kurde, strasznie dużo rzeczy, żeby tylko tego nie zepsuć. Pierwszego questa właśnie nie wypełniamy i... A, bo to się w kółko będzie ładować i oni w kółko będą tracić poparcie. Ty no, co ty gadasz? Tracimy to poparcie? Poczekaj, bo to wszystko zapierdziela. E, dogadanie się z mafią, ten znowu o kryzysie w Libii. pięćdziesiąt pięć war supportu, dobrze, to powinno wystarczyć. Nasz premier jest za tym, aby dogadać się, jak rozumiem, z Kebabinim. E, z Kebabinim, poczekajcie, bo możemy już klikać to, bo musimy tą wojnę wypowiedzieć jak najszybciej. Ta, można rozpocząć przygotowania, ale poczekajcie, mamy też duży kryzys yy, polityczny. O proszę bardzo, jaki mamy jawny dowód, że obecna władza Giovanniego spiskuje z... A właściwie daje wolną rękę mafijnym organizacjom na południu, żeby sobie działały. W zamian za to yy, mafia ma pomóc z likwidowaniem strajków i wszelkich ruchów socjalistycznych. Możemy się zgodzić, ale muszą spalić wszystkie dokumenty tej akcji albo uznać to zbyt ryzykowne. E, nie no, uznajmy to za zbyt ryzykowne. Niech sobie tam strajkują i działają na południu, wedle uznania. E, a my przygotowujemy się do uderzenia na południe i te War Preparations wpływa, aha, na tych kapitalistów, tak, socjaliści. I odblokowuje kolejne decyzje. Rany, ale tu jest kontenciku dla tych Włoch przygotowane. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Pamiętacie tego pierwszego moda na Great War'a, gdzie były, gdzie były cele po siedemdziesiąt dni, to proste drzewko i siedemdziesiąt dni dawało ci jedną infrastrukturę i to był mod na Great War'a? Kiedyś to były czasy. Kiedyś to były czasy, proszę państwa. A tracimy poparcie, faktycznie spada trzystu trzydziestu siedmiu. Ty dalej spada, jak to zapierdziela w dół! Ludzie, opamiętajcie się! Nie no, żartuję, niech ten rząd upada. I nie mówię wcale o Rudym. Co? O cholipka. Kolejne decyzje. Przygotowanie desantu. Ty, tu serio musimy się przygotować. Eee, ultimatum. Dobra, to jest cała mechanika przygotowania. Przede wszystkim musimy zadbać, aby Hancja poparła nasze roszczenia do działań w, w Libii i wsparła nas, jeżeli Austriacy będą bronić Kebabiniego, więc zaczniemy od tego. Ultimatum na razie poczeka. E, możemy odpalić przygotowania do desantu. Możemy obecnie desantować dwie dywizje, a dzięki temu będziemy mogli łącznie pięć desantować. Dobra, niech to się ładuje.
I... Aha, musimy czekać na resztę tych preparacji, okej. No i git. Dobra, preparacje morskie przygotowane. Możemy teraz y, zaprosić w końcu sztab wojskowy, aby opracował jakieś plany inwazji na Libię. Poczekaj, bo to pewnie ducha narodowego dostaliśmy, nie? Armia Organizacja, Hit Attrition, okej, nasze włoskie Africa Corpsy. E, tak, jest Libyan War Preparations. No i git. Tu widzę, że będziemy potrzebowali, aby szpiegować osmańską flotę dziesięć okrętów na Sycylii. Proszę pana, nasza flota obecnie jest na manewrach. Wraca właśnie na, e, na port w Syrakuzach, a właściwie w Katanii. I to jest przynajmniej dziesięć okrętów i będziemy mogli w razie czego szpiegować Osmaniego. Great, great sukces. Przy okazji zrobiliśmy ten cel narodowy, bo to nam niesamowicie boostuje polityka P A. Nie no, musimy troszeczkę tego drzewka politycznego porobić. Eee, drzewka politycznego musimy porobić. Tu jeszcze mamy jakieś kolonie. Ministerstwo Kolonializmu. O, proszę bardzo. I widzę, że odkąd mamy teraz tą mechanikę Giovanniego na politykę, to dużo celów narodowych daje też te efekty polityczne. Widzicie, to jest plus trzy tych, e, tych, plus trzy kapitalistów. Oho, kryzys w Agadirze. My się za, zajmujemy swoimi sprawami. Gramy na celach historycznych, więc raczej wojny z tego nie będzie, jeżeli chodzi o kryzysy. O kurde, to jeszcze są podział na cele prawicowe, lewicowe. Jak klikniemy za dużo celów na przykład lewicowych, a potem prawicowy, to mamy jakiś debuff w postaci dodatkowych kosztów klikania celów narodowych. Co to jest? Kto to powymyślał? Porąbane. Zakaz interwencji w, podczas strajków, aby jeszcze bardziej e, zboostować maksymalistów i zaraz prawdopodobnie będziemy gotowi, aby wysłać ultimatum do Kababiniego. Czy my chcemy przygotować flotę? Nie ma chyba potrzeby. Możemy jeszcze lekutko zboostować organizację Armii Expa. Ostatnie przygotowania przed wielką ofensywą naszych czasów. Flota przygotowana. O, proszę bardzo. E, polityka ceł działa, jednak pomarańczowy miał rację, minus pięć consumer goodsów. Powoli, powoli wam powiem, że te nasza Italia, powoli, powoli ta nasza Italia, że tak powiem, staje na nogi. Już mamy dumne pracujące pięć cywilek. No hit, proszę państwa. Hit, proszę państwa. E, Sułtan zmarł. Sułtan Yusuf. Sułtan nas nie interesuje, bo my właśnie wysyłamy ultimatum do Kababiniego. Ten boost na flotę możemy na razie sobie o, o, odpuścić. pięć dni do wysłania ultimatum, proszę państwa. Wczesne granaty żeśmy y, opracowali. E, wczesne granaty żeśmy przygotowali. E, możemy wprowadzić ubezpieczenia. I kolejne te e, owoce reform minus dziesięć do consumer goodsów. A zraszujmy to drzewko tych ubezpieczeń społecznych. Dobra, e, ultimatum dla Kebabiniego.
Mm, coś tu możemy badać? W sumie powinniśmy raszować. A, piechota morska się już bada. Artyleria, właśnie, Hotwajzerki, artyleria. Najważniejsza rzecz w Great Warowych rzeczach, czyli artyleria. O proszę bardzo, jakie tu są zwroty akcji. E, już mieliśmy wręczać ultimatum tam Kebabiniemu, który właśnie wpierdzielał jakiegoś mieszana mieszana, kiedy poseł, znaczy poseł, ambasador kebabiniowy w Rzymie przybył z propozycją. Mianowicie oddadzą nam za darmo, od tak, pod kontrolę całą Libię, będziemy wszystkim zarządzać, tylko oni zachowają zwierzchność nad tym terytorium, czyli to by wyglądało chyba na zasadach herco-hojczanowych, że kolorek i napis by pozostał turecki, ale my byśmy mieli stąd manpower i możliwość budowy. No nie wiem, już totalna abstrakcja, ale tak wygląda z propozycji ultimatum. Jednakże nasze imperialistyczne e, bebicianowe Włochy tak naprawdę pragną wojny dla samej wojny, rozumiesz? Idea wojny totalnej, aby, e, aby zjednoczyć ludzi. Z niedawno, przypominam, że Włochy jeszcze niedawno były rozbite, nie? Jeszcze jakieś, powiedzmy, pięćdziesiąt lat temu Włochy były podzielone na te poszczególne state'y. Aby zjednoczyć Włochy w, w zwycięskiej prawdopodobnie wojnie wokół flagi, nowego rządu, pita pita, srita tita. Także oczywiście odrzucamy także hojne ultimatum i rozpoczynamy wojnę. A więc Bebicianowa nie inwazja na Libię, tylko Bebicianowa em, specjalna operacja piaskowa w celu, w celu zapewnienia bezpieczeństwa włoskim, włoskim osiedleńcom, których same tutaj Włochy jeszcze przed chwilą na taczkach zwoziły. No i mamy wojnę z Kebabieniem. Więc co teraz Zajączek zrobi? Zajączek teraz zrobi klasycznie znajomego Polsatu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Nie będziemy śpieszyć się z tą serią. Mi się podoba. Aż jestem pozytywnie zaskoczony, jak to obecnie wygląda. Tutaj możemy kliknąć rozkaz desantu i zaraz nasze pięć pierwszych dywizji, co prawda może nie marinesowych, ale z generałem i z naszym marszałkiem tutaj już pod bonusiki wystawione. Polecimy. Tutaj się chyba respiły nasze dywizje. Zawsze był resp włoskich dywizji, może teraz trzeba ręcznie to wszystko zdobywać. E, ale to już w przyszłym odcinku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć.